Serdecznie witamy Państwa. Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Kłaniamy się z londyńskiego Stamford Bridge. W rywalizacji pomiędzy Tottenhamem i Chelsea górą są jak na razie The Blues.
Widać to zarówno w ogólnych statystykach, w których Chelsea prowadzi pod względem liczby wygranych meczów, jak i w tych z ostatnich lat. W ciągu ostatnich 30 sezonów Kogutom udało się wygrać zaledwie kilka razy. Najdłuższa seria Chelsea bez porażki trwała niemal 26 lat, od 1990 do 2016 roku.
Realizator prezentuje nam teraz dzisiejsze ustawienie Chelsea. Zagrają wariant nieudany wślizg na początku tego spotkania. Trudny test Tottenhamu. Zawodników czeka ciężki mecz.
Spotkały się dziś dwa dobre kluby.
Wybijają teraz do przodu. Alli. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Son. Dembele. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Popatrzmy, jak znakomicie wykończył tę akcję.
Zrobił to z prawdziwym kunsztem. Pięknie.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Mauricio Pochettino ma powody do satysfakcji. Ten gol może pozwoli wprowadzić nieco spokoju do gry.
Tottenham cieszy się z prowadzenia, a przeciwnik wznawia grę.
Goal for Tottenham Hotspur, number 19, Moussa Dembele.
Morata. Kante. Atak Chelsea. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Jorginho. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Doskonale Eriksen. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
David Luiz. Eden Hazard. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Będą szukać teraz okazji do kontry.
Sprytnie chroni tu piłkę przed rywalami. Kante. Pedro. Azpilicueta. Blisko pole karne. Christian Eriksen. Minson. Harry Kane. Deli. Ali znalazł miejsce. Dobrze, pewnie się bronili. Z tej akcji już nic nie będzie. Za chwilę Tottenham z rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Chyba będzie dośrodkowywał. Powstrzymali rywala, wybijają daleko w pole. Mają teraz trochę miejsca. Może coś jeszcze z tego będzie. Skutecznie naciskany przez przeciwnika, nie utrzymał piłki w polu gry. Ali. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Harry. Dobra okazja do oddania strzału. Dembele. Christian Eriksen. Musa Dembele. Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Chelsea ratuje się przed utratą kolejnej bramki. Kibice chcą kontrataku.
Fabregas przed szansą. Musa Dembele. Hazard. Hazard! To nie mogło wpaść. Piłka poszybowała wysoko nad poprzeczką. Musa Dembele. Minson. Kane. Pierwsze 45 minut za nami. W pierwszej połowie Tottenham był skuteczniejszy, ale do zwycięstwa jeszcze daleka droga. Przed nami druga połowa spotkania. Deli. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Zawodnicy Tottenhamu wznowią grę wrzutem z autu. Christian Eriksen, Jorginho, Eden Hazard. Skrzydłem ruszyli gracze Chelsea, mają sporo miejsca w bocznej strefie boiska. I piłka w rękach bramkarza.
Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Kante. Pedro. Rozpoczynają kontratak. Morata. Centra, ale do kogo? Nikt nie wszedł w pole karne.
Substitution for Chelsea coming off the pitch.
Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów.
Number 4,
No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie.
to be replaced by Ross Barkley.
Dele Alli. Kante. Eden Hazard. No, piłkę odebrał i stracił. Marcos Alonso. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Eriksen. Dele Alli teraz. Harry Kane. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Pedro. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Kante. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Przechwyt, ale nie opanował. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Dele Alli teraz. Naciera Tottenham. Marcos Alonso. Barkley.
Kibice Chelsea popędzają swoją drużynę do walki o wyrównanie.
Dobra okazja. No tak strzelając kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu.
Triple substitution for Tottenham Hotspur. Coming off the pitch, number 20, Dele Alli. Number 19, Moussa Dembele. And number 15, Eric Dier.
Harry Kane.
To be replaced by number 27, Lucas.
Minson. Kane.
Number 12, Victor Wanyama.
Podanie za podaniem, oto znakomita gra zespołu.
And number 11, Eric Dier.
Widać, że grają z sobą od dawna i są naprawdę mocni.
Wanyama. Będzie strzelał. Dobrze zablokował. Hazard.
Eden Hazard ma mnóstwo miejsca na skrzydle. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Lucas. Do końca regulaminowego czasu gry 9 minut. Robi się niebezpiecznie. Sędzia puszcza grę. Nieudany wślizg. Powinna być za to kartka. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 3, Marcos Alonso, to be replaced
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten wślizg.
No, powoli zbliżamy się do końca.
by 22.
Jeśli dobrze rozegrają ten rzut wolny, mogą przypieczętować wygraną.
Kante, Barkley, Jorginho. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 29, Jota, coming onto the pitch, number 18, Olivier Giroud.
Jesteśmy świadkami zmiany w zespole Chelsea. David Luiz, Barkley. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Nie wyszło to dośrodkowanie, zablokowane. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Kane.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
David Luiz. Jest teraz podwójnie kryty, nie chcą ryzykować. Może dobić rywala? I ten mecz kończy się zwycięstwem Tottenhamu.